Dzień dobry wieczór. Dzisiaj będę mówił krótko, a chciałem opowiedzieć o eksperymencie zbrojnikowym. Szukam, jak tu do niego dotrzeć, żeby go było wyraźnie widać. No chyba się udało. Chyba się udało ustawić w taki sposób, żebym go dość wyraźnie widział. No siedzi drugi dzień na ikrze i ją wachluje. Moje szczęście polega na tym, że ikra jest w słoiku. Odkąd tutaj się zakręciłem dookoła akwarium i dookoła niego, to się bardzo zestresował i aż kolory pozmieniał. Nastroszył się cały. No dobrze, za pierwszym razem, kiedy on tutaj w tym słoiku wachlował ikrę, rybki się rzeczywiście wykluły. Przyszedłem któregoś dnia rano, słoik był pusty, a po maluchach ani śladu. Po tygodniu okazało się, że dwa przeżyły. Jednego oddałem, a jednego po prostu nie da się złapać. On taki szybki i taki sprytny, że nie da rady go złapać, dlatego przeżył. Podejrzewam, że jakby go któraś ryba do pyska wzięła, to on i tak by uciekł. To taki MacGyver. Więc teraz spróbuję zrobić tak. Wyciągnę ten słoik i razem z tym słoikiem tą całą ikrę włożę do siateczki takiej pływającej i zobaczymy, jakie to przyniesie efekty. Jeżeli cała ikra obumrze i nic z niej nie będzie, no to trudno, przecież niczym nie ryzykuję. Jeśli się tutaj wyklują, to też z nich nic nie będzie. Także niczym nie ryzykuję tak naprawdę. A udać się może. Może się okazać, że będę miał tyle zbrojników, ile jest ikry. Jedyna kwestia, jaka mnie tutaj martwi, to to, że on cały czas tą ikrę dotlenia, wachluje, czyści. A jeśli ja ją zostawię w słoiku, to ona nie będzie już natleniana. Chociaż plan mam taki, żeby postawić ten słoik otworem w stronę wylotu filtra, żeby ta woda z filtra wpadała do słoika i ją tam opłukiwała tą ikrę. No zobaczymy, co z tego będzie. No dobrze. Na temat, to by było tyle na temat i mojego eksperymentu. Zaraz go zresztą zrobię. Jeszcze chciałbym coś powiedzieć w temacie czystości wody. Oj, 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 ja tak siedzę po turecku na kostkach na podłodze, aż mi. Dobrze. W kwestii czystości wody. Były filtry wylotowe po jednej stronie, wlotowe po drugiej. W akwarium miała być rzeka. Nic z tego nie wyszło. Wszyscy mówiliście, że tu woda stoi, nie płynie. Z rzeki, innymi słowy, lipa. Nie udało się zrobić rzeki.
Przestaw filtry tak, żeby obie opływały całe akwarium, żeby no, co było pisane w komentarzach i co mówiliście i co czytałem, no to sami wiecie. Więc zrobiłem tak jak miało być, miało się poprawić. A tu obawiam się, że jest jeszcze gorzej. Albo może te filtry nie filtrują, chociaż nie, bo gdyby filtry nie filtrowały, pamiętam, jak przesadzałem rośliny i wyrywałem, że woda się strasznie zamoliła, a dosłownie za 30 minut już nie było tego mułu. Czyli filtry filtrują, a to, że pływają farfocle w wodzie, to jest efekt zbyt dużego ruchu, zbyt dużej pralki i po prostu farfocle się z dna unoszą, więc albo musi się to 2 miesiące filtrować, żeby tych farfocli po prostu na dnie już nie było, żeby się już skończyły. No bo jakiś tam odsetek, podejrzewam, z tych, które się unoszą, trafia do filtrów, a reszta sobie krąży. Bardzo się zawiesiłem, bo zobaczyłem, że woda ma kolor tak, jakby ktoś benzyny do niej nalał, taki kolorowy. I się zastanawiam, skąd to się bierze. Niedawno robiłem podmianę. No dobra, będzie trzeba niedługo z powierzchni wody kubeczkiem zebrać. Jednak muszę wam powiedzieć, że skimmer to nie jest głupi wynalazek. Skimmer to jest fajna rzecz. I przydatna. Nie wiem, jak będę kiedyś jeszcze raz zakładał akwarium, o ile będę takie same albo większe, to już będzie samp. To już nikt mnie już nie namówi na kubły. No ale pewnie jakbym miał sampa, to bym dostrzegał wady sampa, a nie widział. I bym narzekał, bym uważał, że jednak kubły byłyby lepsze. Właśnie wypowiadać się na ten temat może ktoś, kto używał i sampa, i kubłów, i filtrów wewnętrznych, i filtrów kaskadowych. A ja używałem tylko jako dzieciak wewnętrznych i kaskadowych, a teraz pierwszy raz mam kubeł. Ciekawe, jakbym całkowicie ruch wody wstrzymał i zrobił tak znowu, jak było rzekę, żeby ruch wody był w akwarium minimalny i by ten po prostu cały muł osiadł na dnie z powrotem, by się nie unosił. Może to jest rozwiązanie. No bo jak ten, matka, ja mówię, paprochy, muł, no przecież to są odchody ryb prawdopodobnie. Szczątki roślin gnijące, odchody ryb, resztki pokarmowe. One kiedy opadną na dno, to przecież użyźniają glebę. Tak to działa, czy nie? Dobrze, tak nie chciało mi się dzisiaj unieruchamiać tego telefonu i do niego mówić. Chciałem wam pokazać z bliska zbrojnika, jego ikrę. Więc tak to sobie wymyśliłem. Nie wiem, czy widać w tej kamerze powierzchnię wody.
No i jest też smutna informacja. Samiec pielnicy kakadu, ten sam, który był tak chory po moim eksperymencie z wegetarianizmem dla ryb, dzisiaj się wypisał z tego akwarium. No, znalazłem go rano już nieżyjącego, leżącego na dnie. No jak to mówię, człowiek uczy się na błędach. Czyli została mi parka, bo były dwie parki kakadu, jedna samiczka padła już podczas trwania eksperymentu, druga, znaczy eksperymentu, no to było nieświadome, no, przez własną, coś sobie ubzdurałem, że tak będzie lepiej i nie będę ich karmił żywym pokarmem. No i wymyśliłem. No trudno, już się dwa razy przyznawałem do tego, nie będę po raz trzeci o tym samym opowiadał. Nie wiem, czemu tak macham tą kamerą. Tak więc nie ma sensu po raz trzeci tematu wałkować. W każdym razie podczas diety wegetariańskiej padła samiczka, teraz padł samiec, została jedna para, samiczka i samiec i będzie porządek jaki był, tam jedna ryba mniej ze 100 to się chyba nawet nikt nie doliczy. Bo gdyby padła żałobniczka albo brzanka, to naprawdę bym nawet chyba nie wiedział jakby. Czy kirysek. Kirysków jak kupiłem 13, a później dokupiłem 4, to w sumie ich jest tu 17. A ja 17 naraz to nigdy nie widziałem. Nawet nie wiem, czy ich tutaj tyle jest. O ty zjawisko. Dobra, bo miałem chwilkę mówić o tym. No nic, złapię ten słoik z tą ikrą do siatki, przymocuję do tylnej ściany akwarium, żeby przepływ wody był, chciałem powiedzieć przepływ świeżego powietrza, żeby przepływ wody był przez tą ikrę, żeby była dotleniona. No i to będzie prawdziwy eksperyment. Zobaczymy, jak się skończy. Gorzej niż nie stanie się gorzej, niż stałoby się, gdybym nie zrobił nic. Także gorzej na pewno nie będzie. Może być tylko lepiej. Albo tak samo, albo tak samo źle. O, to jest takie u mnie są glony na szybie, kiedy tydzień czy 2 tygodnie nie skrobię szyby. Niby nie ma dużo. Na konarach drewna też się pojawiły malutkie. No, jest samiczka kakadu. Gdzie ona jest? Tu. Gdzie ona jest? Tu.
Aha, to została pomarańczowa płetwa, czyli ta żółta i żółta samiczka i żółty samiec, czyli te czerwone się wypisały. Czyli czerwone są delikatniejsze. A swoją drogą ten samiec kakadu miał już prawie 2 lata. One teoretycznie żyją 3 lata, ale może nie słuchał porad lekarza. Lekarz mówił, żeby nie pił, nie palił, unikał przeciągów, a on nie słuchał, no to nie żyje. Dobra, dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Oni się chyba polubili. Zostali sami.